Cichecki, porozmawiajmy o sporcie. Tak jak Wam obiecałem, mówiłem, że będę dla Was w najbliższym czasie nagrywał niezapowiedziane live. I jestem teraz w Grecji. Byłem niedawno w Salonikach, teraz jestem w Delfach. Niedługo będę w Atenach. W związku z tym specjalnie dla Was teraz na, nagrywam odcinek taki, w którym będę Wam opowiadał o piłkarzach, którzy grali kiedyś w lidze greckiej.
Tak jak wspomniałem,
kilka dni temu zwiedzałem Saloniki. To miejsce odwiedziłem po raz kolejny. Kiedyś, gdy byłem w tym mieście, gwiazdą PAOK-u z Saloniki był Marcin Mięciel, który tutaj na greckich boiskach zdobywał gol za golem. Popularny Miętowy nie poradził sobie w Bundeslidze, choć tam strzelał piękne bramki, tak jakby swoje miejsce znalazł w lidze greckiej. I wyobraźcie sobie, że do dzisiejszego dnia greccy kibice,
mieszkańcy Salonik pamiętają
Marcina Mięciela. To jest piękne, że w tym
mieście kolejni piłkarze jakby
kontynuują tradycję, no bo pamiętamy, że niedawno przecież reprezentant Polski
Świderski, który, który gra teraz w M L
S, również był taki moment, że tak jak Mięciel zdobywał za golem.
gol
Ja teraz strasznie żałuję, że w lidze greckiej gra tylko kilku bo gra Kędziora, Damian Szymański, czyli Polacy, którzy nie zostali powołani do reprezentacji, także gra syn Sznaucera, no i jeszcze kilku innych te piękne czasy, kiedy w tej lidze Olisadebe, Warzycha, Kuźba.
Polaków, no piłkarzy, ale to nie są grał Mięciel,
No był taki czas, gdy w tej lidze grało tych Polaków zdecydowanie więcej. No ale pamiętajmy, że ten nasz polski futbol
staje i
jest coraz lepszy. W związku z tym polscy
piłkarze już nie w Grecji grają, tylko
w Italii, w Francji, a kiedyś, jeżeli chodzi ciężko było się załapać do tej ligi, w związku z tym
o Serie A, to polscy zawodnicy grali w Bundeslidze i także właśnie w tej lidze greckiej, bo sytuacja
wygląda teraz tak, że jeśli nie tylko polski piłkarz, czy któryś taki
z um, tych lepszych nacji
nie jest w stanie załapać się do ligi włoskiej, ligi francuskiej, angielskiej, niemieckiej, no to wybiera ligę grecką. No bo dlaczego ci piłkarze trafiają do tej ligi? Wspaniała pogoda, wspaniałe warunki do życia. Można zarobić konkretne pieniądze, ale także w tym ciepłym kraju żyć. Ale właśnie wracając do Marcina Mięciela, czy pamiętacie tego legendarnego zawodnika Legii Warszawa, który nas zachwycał na tych boiskach, ale powiem wam szczerze, że większą gwiazdą od Mięciela był Sznaucer, który był przez wielu selekcjonerów polskiej reprezentacji
niedoceniany, bo
zarówno Janas, czy nawet z świętej pamięci Smuda, czy jeszcze wcześniej Jerzy
Engel nie powoływali tego
piłkarza, który, który grał na tej lewej stronie. Tam mieliśmy zwykle no, problemy zawsze mamy na, na tej stronie boiska, a jednak selekcjonerzy nie chcieli go powołać, powołać, więc podoba mi się to, że jego syn robi karierę, a Sznaucer senior próbuje swoich sił
jako
trener. Niedługo będę w Atenach, no to teraz w tym momencie Damian Szymański jest takim zawodnikiem, który gra regularnie w tym klubie. Niestety w ostatnim czasie Michał Probierz po Euro zrezygnował z tego piłkarza. Szkoda. Liczę, że jeszcze byłego zawodnika Wisły Płock zobaczymy w reprezentacji. Ale pamiętacie te czasy, kiedy w barwach Panathinaikosu, no bym powiedział, rządzili na tych boiskach greckich, byli gwiazdami najpierw Gucio Warzycha, który jest legendą Panathinaikosu. Pamiętacie, nagrałem taki odcinek, gdzie wspominam byłego zawodnika rucha, ruchu Chorzów. Zapraszam Was na ten stary archiwalny odcinek.
Zarówno Warzycha
czy Wandzik mają tutaj w Grecji status legendy. Gdy pojawimy się w jakiejś greckiej czy nawet kawiarence i
restauracji, gdy zdarzy się, że
właściciel hotelu bądź restauracji jest fanem futbolu, no to gdy słyszy polski, to teraz w tym momencie mówi Robert Lewandowski, Kędziora czy Damian Szymański, ale tutaj cały czas pamiętają Warzychę, Wandzika, nawet Kuźbę. To jest niesamowite, że ci zawodnicy, którzy dawno w tej lidze, cały czas są pamiętani.
no grali dosyć
Więc,
więc, więc strasznie żałuję, że w tej
lidze gra tak mało Polaków. Teraz spojrzę na czat, co tutaj się dzieje. Nic się na czacie nie dzieje. Chyba jednak nie włączyłem czatu. Więc jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, no dłuższy czas dla Was tutaj nie nagrywałem. O, może tak będzie lepiej, bo jak widzicie tutaj mam lustro i mam ustawioną tą stronę, tą stronę obiektywu, gdzie jest lepsza kamera, bo gdybym tutaj zmienił to wszystko, no to byłaby ta druga kamera, która jest wbudowana do iPhone'a, a wiemy, że z tej strony, co teraz nagrywam, to jest w tej technologii cztery H D, a w tej drugiej to byłoby w dwa H D. Dłuższy czas dla Was nagrywałem, bo będąc tutaj w Grecji na wakacjach, na takiej typowej objazdówce, no niestety nie ma czasu. Człowiek po raz kolejny zwiedza Grecję. Widzę, odwiedzam nowe miejsca, ale trafiam także do tych starych miejsc, w których byłem kilkanaście lat temu. Wyobraźcie sobie, że w Grecji jestem po raz szósty. Już miałem okazję zwiedzać dwa razy Rodos. Byłem na Chalkidiki, na Krecie, także na Peloponezie, a teraz moją podróż po Grecji rozpocząłem od właśnie Salonik. No i tak po kolei zmierzam w kierunku Aten. Dzisiaj zwiedzałem Meteory, a jutro będę w Delfach, a w kolejnych dniach będę płynął kanałem korynckim, ale moi drodzy, będę także obserwował kadrę Michała Probierza i będę dla Was no, komentował spotkania polskiej reprezentacji. Ciekawe, kto zastąpi Wojtka Szczęsnego i na jakich zawodników postawi Michał Probierz. Liga Narodów, moi drodzy, to dla mnie jest taki etap, jeżeli chodzi o te najbliższe pół roku, czyli te spotkania wrześniowe, październikowe i listopadowe. To jest taki czas, w którym moim zdaniem selekcjoner polskiej reprezentacji powinien testować i zbudować taką, zgrać tą drużynę na tę eliminację mundialu. Oczywiście najważniejsze jest zostać w tej Lidze Narodów, pokonywać faworytów, utrzymać się w tej lidze. Nie będzie to łatwe, no bo wiadomo, Chorwacja, Portugalia to są takie nacje, które są od nas lepsze, ale jeżeli zagramy na sto procent, zagramy tak, jak graliśmy w czasie Euro z Francją, to jest to możliwe. Ja liczę na to, że tak jak pamiętacie, Urbański potrafił wejść do tej reprezentacji przebojowo, debiutował jako młody zawodnik, gracz Bolonii, nie bał się, to mam nadzieję, że Bogusz pójdzie tą drogą i także inni debiutanci jak Kowalczyk. No bo jeżeli chodzi o bramkę, napastników, nie mamy tutaj problemów. Gorzej jest z obrońcami. Mam nadzieję, że Dawidowicz wreszcie zagra na tym wysokim poziomie. Niestety coraz mniej jest tych doświadczonych zawodników w kadrze po tym, jak Wojtek Szczęsny zrezygnował, no bo Robert Lewandowski, Bereszyński i również Skorupski, no to są już tacy ostatni przedstawiciele takich zawodników, którzy są po trzydziestce w naszej kadrze. Idzie młodość, ale w najbliższym czasie będziemy czerpać z tych młodych zawodników. W pewnym momencie, moim zdaniem, musimy czerpać z, z tych wszystkich akademii. Tutaj, gdy komentuję spotkania polskiej reprezentacji na moim kanale, no to zwykle tak jest, że wszyscy tutaj oczekujecie sukcesów, jesteście niezadowoleni z wyników kadry, chcielibyście, żeby polska reprezentacja grała tak, jak to robiła za czasów Kazimierza Górskiego, czy także za czasów Antonio, Antoniego Piechniczka, czy nawet, co po niektórzy marzą, żeby te czasy wróciły, kiedy no, na Euro dwa tysiące szesnaście osiągaliśmy dobre wyniki za czasów Adama Nawałki. Ale żeby tak się stało, no to Zieliński, Robert Lewandowski, właśnie ci piłkarze muszą mieć wsparcie takich piłkarzy jak Urbański, Bogusz. Moim zdaniem w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o tą naszą reprezentację, to będzie tak wyglądało, że właśnie ci tacy młodzi zawodnicy, którzy dorastali w tych czasach, kiedy Adam Nawałka osiągał sukcesy, no to oni wtedy już będą grać coraz lepiej i niewykluczone. Tutaj Wam wielokrotnie na kanale opowiadałem, że może też tak być, że Lewandowski zakończy karierę. Może być to po mundialu i wtedy może nadejść taki niespodziewany sukces, bo czasem tak bywa, że jakby tak jak było tutaj, nawiążę do skoków narciarskich, tak jak było z Małyszem. Stoch był trochę w cieniu Adama. Jasne, jeszcze w czasie jego kariery zwyciężał, ale wtedy, gdy Małysz zakończył karierę, no to nasi mistrzowie, Stoch, Żyła, Kubacki i kolejni Kot jakby już potrafili rozwinąć swoje skrzydła. No i moim zdaniem może być podobnie z naszą reprezentacją, bo jak wiemy, Robert Lewandowski, jeżeli chodzi o futbol ten klubowy, no osiągnął wszystko. Wygrał Ligę Mistrzów, wygrywał mistrzostwa wielokrotnie, czy to Niemiec, czy akurat raz w lidze hiszpańskiej, ale sprawdził się w tych ligach zagranicznych. Brakuje mu sukcesu z polską reprezentacją. Zbigniew Boniek miał sukcesy z polską reprezentacją, miał także sukcesy klubowe. Robert Lewandowski tego nie ma. Wiemy, że napastnik F C Barcelony jest nienasycony i jeśli z kadrą nie osiągnie sukcesu, to będzie niezadowolony. Tak będzie właśnie to wszystko wyglądać. I dla Lewego ostatnia szansa, żeby ten sukces osiągnąć, to jest właśnie ten czas mundialu. I może będzie tym graczem pierwszego składu, ale niewykluczone, że może być takim rezerwowym. I jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja chciałbym, żeby ta nasza polska reprezentacja z Lewym osiągnęła sukces na mundialu. No ale jeżeli to jest takie bycie optymistą, ale bycie realistą i biorąc pod uwagę wyniki polskiej kadry w ostatnich dwudziestu latach, no jednak większą szansę na sukces mamy na Euro. A na kolejnym Euro Lewandowski nie będzie grał, więc jeśli nawet na mundial się zakwalifikujemy, to raczej Lewy nie, nie osiągnie tego, co zrobił Messi. I to jest właśnie, to jest właśnie przykre. Tak. Jestem ciekaw, co ogólnie sądzicie o tej mojej teorii, że gdy Lewandowski zakończy karierę po mundialu w Katarze, na mistrz-, kolejnych mistrzostwach Europy może być tak, że właśnie, że wtedy kadra jeszcze nawet z Zielińskim, otoczona takimi młodymi zawodnikami jak Urbański, może wtedy osiągnąć sukces. No bo tak prędzej czy później się stanie, biorąc pod uwagę to, że mamy super stadiony, tych akademii piłkarskich powstaje coraz więcej, kibice na trybunach dopisują, w Serie A coraz więcej tych fajnych talentów się pojawia. Tylko kolejna ważna rzecz, taki moim zdaniem decydujący czynnik, psychika, mentalność, bo moim zdaniem od czasów kadry Jerzego Engela dwa tysiące dwudziestego drugiego, poza tym wyjątkiem, kiedy rozgrywaliśmy Euro dwa tysiące szesnaście, mieliśmy mundial w Katarze, to zwykle polska reprezentacja, nasi piłkarze spalają się w tych ważnych spotkaniach. No pamiętamy spotkanie z Senegalem za czasów Nawałki w dwa tysiące osiemnastym roku. Tu już nie będę przypominał czasów Smudy Euro dwa tysiące dwanaście.
czy także no, czasy Paulo Sousy i mecz z Słowacją, kiedy nie byliśmy wielkim faworytem, kiedy wszyscy twierdzili, że na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery pod wodzą Probierza dostaniemy baty. Pamiętam tu, jak tutaj na kanale wielu z Was pisało, że będzie pięć zero, że będziemy tak przegrywać, a jednak z Holandią jak w, jak w pewien sposób nawiązaliśmy walkę. Przegra-, przegraliśmy w dobrym stylu. Później była niestety ta porażka taka, która nas paraliżowała, jakby Polacy wtedy przestraszeni zdecydowali się podejść do spotkania z Austrią, ale na przykład już w spotkaniu z Francją pokazaliśmy, jak należy w tych kolejnych spotkaniach grać. I właśnie dla mnie ten mecz z Francuzami, gdzie no, z-, zremisowaliśmy, gdzie Mbappé zdobył gola i Robert Lewandowski zdobył bramkę, pokazaliśmy, że polska reprezentacja z takimi silnymi rywalami może grać, może nawiązać walkę, nie może się ich bać i tego właśnie oczekuję, takiej gry w spotkaniach z Chorwacją, Szkocją, a potem z Portugalią w Lidze Narodów. I mam nadzieję, że właśnie te najbliższe kilka miesięcy pod wodzą Michała Probierza właśnie tak będą wyglądać, że Urbański, Bogusz w oparciu o Zielińskiego i Lewandowskiego będą tą naszą kadrę prowadzić do zwycięstw. Możemy przegrywać dwa jeden, ale żebyśmy jednak grali w, no, w dobrym, w dobrym stylu i żeby ta lig-, nawet możemy spaść z tej Ligi Narodów, choć to nie byłoby dobre, jeżeli chodzi o ten aspekt mark-, marketingowy, ale jeżeli po, po takich mm, wyrównanych spotkaniach typu jak graliśmy z Francją, będziemy tak grać w Lidze Narodów, to będę zadowo-, zadowolony. Jeżeli chodzi o te najbliższe spotkania, to skomentuję dla Was. Jestem ciekaw, co ogólnie o tym wszystkim sądzicie. Jeszcze będę do końca tygodnia w Grecji. Napiszcie w komentarzach, jaki chcielibyście materiał u mnie na kanale. Jeśli podobają Wam się takie niezapowiedziane live'y, pamiętajcie o łapce do góry, także zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Także w najbliższym czasie pojawi się odcinek o Clout M M A. Skomentuję dla Was ten pojedynek Adamka. Co prawda z uwagi na to, że tutaj mam taki napięty grafik i niestety nie byłem w stanie skomentować walki Adamka z Kasjuszem tak od razu na gorąco, no bo wtedy, kiedy miałem opóźnienie, jeżeli chodzi o samolot i za późno lądowałem w Salonikach, a potem napięty grafik zwiedzania, to wszystko spowodowało, że dopiero dzisiaj byłem w stanie dla Was odcinek nagrać taki trochę o lidze greckiej, trochę o reprezentacji, były anegdotki o właśnie tym pięknym miejscu.
O właśnie, piłka nożna, futbol. Wyobraźcie sobie, jak tutaj podróżuję autokarem po Grecji, to piłka nożna towarzyszy mi cały czas. Gdzie się nie zjawię, to widzę dzieciaki grające w piłkę. Byłem w Salonikach, wyobraźcie sobie, było takie typowe greckie spotkanie. Były to chrzciny. Kilka rodzin greckich zebrało się na celebrowaniu tego pięknego dnia. Gdy Grecy pojedli, co robili tacy starsi y, mieszkańcy, y, ojcowie, dziadkowie, pradziadkowie, y, dzieciaki? Wyobraźcie sobie, że wszyscy norma- w dżinsach, w ogóle u, u, nie ubrani w outfity sportowe, w outfity, nie mieli takich tych piłkarskich ubrań, tylko po prostu takie casualowe ubranie, w dżinsach grali w piłkę. I to było coś pięknego, jak widziałem radość u tych dzieciaków, u tych dziadków, bo jak widzicie, futbol w każdym wieku, u każdego pasjonata sportu wywołuje pewnego rodzaju takie uczucia. Teraz właśnie jestem w Delfach, w takiej małej miejscowości, miasteczku. Wracałem sobie z kolacji i co widziałem? Widziałem właśnie czterech takich młodych dzieciaków. Mieli około ośmiu do dziesięciu lat. Co robili na takim betonowym placyku? Grali w piłkę, widać było u nich tą radość. Jeden miał koszulkę Ronaldinho. Powiem wam szczerze, że byłem zdziwiony, bo zobaczyłem właśnie koszulkę F C Barcelony. Myślę sobie, a gra w koszulce Roberta Lewandowskiego, a nie jednak. Tutaj też mnie to nie dziwi, postawił na magika, no bo jak człowiek sobie teraz przypomina te wszystkie występy Ronaldinho, no, no, to, no to po prostu był magik, był to artysta, geniusz futbolu. Także w Salonikach, czy nawet w takich wiejskich miasteczkach, czy nawet wyobraźcie sobie, mijałem plantację oliwek, a tam były boiska i dzieciaki grały w piłkę. Czy wyobraźcie sobie też takie boisko koszykarskie w górach, pięknie zaaranżowane, chłopak grający w basket, również w Salonikach widziałem takie, no to jest coś pięknego, że tutaj Grecy mimo takiej upalnej pogody, oni kochają sport, biegają, grają w kosza, także w piłkę, no nic dziwnego, no bo pamiętamy, jak Grecy także w koszykówce odnosili sukcesy tej reprezentacyjnej, w piłkę czy w futbol, ale powiem wam szczerze, że to jest coś pięknego, że bez względu na to, czy jestem w Afryce,
Wypoczywam na zielonym
przylądku, czy jestem w Grecji, w Salonikach, czy tak jak tutaj w Delfach, to, to, to dzieciaki grają w futbol na plaży w tych dwóch miejscach i ten sport sprawia radość. Przenieślibyśmy się teraz do Warszawy, tam też byśmy dostrzegli takich młodych pasjonatów. Za to właśnie kocham piłkę nożną, koszykówkę, bo bez względu na to, w którym miejscu na świecie jesteśmy, to dzieciaki, starsi ludzie w średnim wieku grają w futbol i ta piłka nożna wyzwala wiele emocji. Czekam na wasze komentarze, co myślicie o takich live'ach niezapowiedzianych. Czy chcecie więcej takich odcinków, gdzie opowiadam wam anegdotki, czy jednak wolicie te takie tradycyjne materiały? Tutaj, gdy jestem w Grecji, będę dla was nagrywał kolejne live'y, a jak już wrócę do Warszawy, to tradycyjnie będą pojawiać się te magazyny sportowe, do których się przyzwyczailiście, będą live'y i będą również shorty. Jutro, jeśli czas mi pozwoli, to nagram dla Was kolejny odcinek. Czekam na Wasze jakieś propozycje. Pamiętam, miał być kanał o, taki miał być odcinek top dziesięć najgorszych transferów Legii i top dziesięć najlepszych, ale tak jak wspominałem, taki odcinek to już się pojawi, jak wrócę z Grecji. Moi drodzy, już z wami się żegnam z uwagi na to, że no, niedługo będzie dwunasta, jest teraz w pół do, znaczy według tego czasu greckiego jest teraz tutaj u mnie dwudziesta trzecia trzydzieści dwa, a jutro o szóstej rano już muszę wstać na śniadanie, no bo napięty mam grafik, jutro Delfy, później podróż do Aten, więc będzie się działo, w związku z tym posta- postaram się dla Was nagrać kolejny odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia u mnie na kanale. Hej!